Mamy płytkę odpakowaną. Mamy tutaj procesor przygotowany i teraz będę montował procesor, czyli pierwsze co trzeba zobaczyć, to jest tutaj taki mm, trójkącik, nawet widać go na tej zaślepce. I taki sam trójkącik mamy tutaj na procesorze. O, i te trójkąciki trzeba dopasować, czyli tak trzeba ten procesor włożyć. Czyli w tym momencie yy, ja sobie to zdejmę tą zaślepkę. Druga rzecz, sobie otwieramy to i włożę procesor zgodnie z tym, co jest z tymi trójkącikami, tak? Czyli w tą stronę. Na to wychodziło, że w tą stronę. Mhm. Miejmy nadzieję, że wszystko. No, dobra. Włożyłem. Ale akurat w przypadku te, w tym przypadku powinienem to zamknąć. Natomiast tu jest taka sytuacja, że ponieważ kupiłem chłodzenie wodne, to tutaj leżące już teraz rozpakowane Arctic Freezer trójkę, to ono ma troszeczkę inaczej. Musimy taką, mm, taką tutaj ramkę przykręcić yy, zamiast standardowej ramki. Także teraz będę to robił.